Teraz ćwiczenie, w którym będziemy mobilizować praktycznie cały kręgosłup w połączeniu z oddychaniem i pracą z przeponą. Pozycja siedząca, ręce za głową i będziemy się skupiać zarówno na ruchu miednicy, jak i na pracy ramion. I teraz, w momencie, kiedy wykonujesz wdech, ramiona się rozszerzają, miednica idzie do przodu. Przy wydechu podwi- zawijasz miednicę w przód, ręce idą do przodu. Wdech i wydech. Ręce są oparte na potylicy. Pamiętaj, żeby nie ciągnąć za mocno za odcinek szyjny. Powtarzasz ćwiczenie trzy do pięciu razy, skupiając się na oddechu i globalnym ruchu w odcinku kręgosłupa. Jeżeli nie mamy do dyspozycji piłki, ćwiczenie można także wykonać w siadzie na stołku lub krześle. Skup się na rolowaniu miednicy do przodu. Tak jest. Wystarczy.